Cześć, z tej strony Aslani. Kolejny odcinek z The Legend of Zelda Spirit Tracks. W tym odcinku już oficjalnie sobie wejdziemy do świątyni Oceanu. I oto i świątynia, pierwszy poziom. Co my tu mamy? Toczące się głazy, okej. A tutaj tabliczka, okej. No i panowie pod napięciem. Galaretki elektryczne, czy jak tam kto woli je nazywać. Mamy też tabliczki cztery. Dobra, co na tych tabliczkach? The first is above here. Okej, czyli to są jakieś, jakaś kolejność czegoś. Hmm. Tu była pierwsza, tu była trzecia. Czyli czwarta jest tutaj, tam będzie druga. Okej, idziemy dalej. Tam, gdzie są te głasy, chyba nie, nie mogłem przejść. Łoho! A, tak w ogóle to ja nie mam tarczy. Dobra, tam są schody do góry. Ale jeszcze się upewnię, czy na pewno tutaj nie mogę przejść. Tutaj nie mogę przejść. Mogę za to spaść. Nie. Nie widzi mi się to. Nie, nie ma szans. Nie zdążę się przecisnąć. No nic, czyli trzeba wybrać jedyną drogę. Tutaj mamy pułapki oraz schody. A tutaj mamy tego... Ten posążek. Trzeba go obudzić. Nie wiem, jak to było. Niebieskie, czerwone? Chyba niebieskie, czerwone. Song of Disco... Nie, Song of Awakening.
Za dwadzieścia rupii powiem, gdzie są skarby. Okej, standardowo jak to ja zawsze robię. Sprawdźmy sobie. Okej, zaznaczmy. Tu jest jeden, tu drugi, okej. Póki co na tym poziomie tyle do zrobienia. Poziom drugi. Tutaj mogę wysadzić, to od razu to zrobię. I co my tu mamy? Tu jest przejście do jakiegoś mniejszego poziomu. Powiedzmy, że. Aczkolwiek ja jeszcze tutaj nie chcę iść. Mm. Platforma. Ło! Dobra. <laughs> No kurde. Nie mam jak się tu odsunąć. No to było mistrzowskie już w ogóle. Raz jeszcze. O, nie spadłem. Jest. No kurde. Ja tu zginę. Dobra, udało się. Gdybym miał tarczę, to by było o wiele prościej. No nie, no z... To jest wkurzające, że jak jestem przy krawędzi, to postać chce skakać. Jak na złość. No nie. No. To jest chore jakieś. Dobra, udało się. Puh. W teorii proste, w praktyce trudne. No tutaj będzie kolejne. Eee. A już wiem, co tu trzeba. Tą kombinację. No tu widzę kule. Takie cztery. Cztery słupy, na których są kule. Pewnie będzie trzeba kombinacji użyć z poprzedniego poziomu. jeden, dwa, trzy, cztery. Znaczy, czy ja mam bumerang włączony? Chyba tak. Nie, nie mam bumerangu.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, udało się. O! Dobra, tutaj spadają te kule, okej. Okay. E. Dobra, ale co? W czym to mi pomoże? Oprócz tego, że w niczym. Hmm. Trochę nie rozumiem. O, zaraz, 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 zaraz. Znaczy to tutaj wpada. Tam jest dziura? Nie rozumiem. Albo dobra, rozumiem. Może to trzeba zrobić w ten sposób, że tu sobie stanąć. Chociaż nie wiem, czym to... Co to mi da w ogóle? No i wrócić się tą samą drogą? Bez sensu. Nie wiem, może to tak ma być. Ja nie wiem. Może teraz tamte kule przestały spadać na poprzednim poziomie. Coś w tym może być. O nie. O nie. Zwariowaliście czy co? Znowu tędy muszę. Okej. Eee, e. Aha, aha. Mam pół życia, co z tego? Dobra, trzeba poszukać jakichś dzbanków, bo długo to ja tutaj nie pożyję. To były chyba dzbanki, tak. No nie ma serduszek? No nie wierzę w to. Oszuści.
Aha. Czyli to tak działa. Aha. Czyli teraz kule spadają tak jakby z góry. Tak to spadały tutaj, teraz spadają tutaj. Okej. No nie zachwyca mnie to, że mam tylko pół życia. Nie za bardzo też mi się chce korzystać z eliksiru. Tutaj nie przejdę. Tu nie przejdę. Są jakieś dzbanki. Dobra, mam serduszko. Jest pięknie. Poziom znowu drugi. Znowu Song of Awakening. Dobra, jeden skarb jest. Okej, chodźmy dalej. O, jeszcze jeden jest. No i serduszko mi zostawił. No i zejście prawdopodobnie do góry. No i tędy nie przejdę. No nic, to do góry idziemy. O, dużo, dużo wazonów i dużo serduszek. No już mam pełne życie prawie. Dobra, tu będzie walka, widzę. Tutaj mamy jakiegoś potwora z biczem. Ohoho, co to ma być? Co ty, człowieku, robisz? Jak mam go zaatakować niby? Może zaraz. Nie mogę tak zrobić? Ha. Mogę to wziąć? O, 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 o. Udało mi się. Jest, trafiłem go w tyłek bumerangiem.
No i znowu mnie złapał. No głupi jakiś. Wcześniej złapałem tą. No kurczę. Wcześniej złapałem dzbanek i rzuciłem w niego. Może teraz się uda. O, no nie, nie trzeba jednak. Dobra, zginął. Hehe. Jestem w skrzynce. Dobra, wszystkie tutaj drzwi się wokół pootwierały. Jestem skrzynką, handlujcie z tym. No i mamy kolejny przedmiot. Właśnie tym przedmiotem jest, no, bicz, powiedzmy, powiedzmy, że czy jakiś page. Na końcu ten bicz ma mm, głowę, głowę węża. I osobiście to lubię tą broń, bo jest dosyć skuteczna, szybka. Mm, I teraz tak, gdzie ja mam iść? Tak, e, na poprzednich poziomach były miejsca, gdzie mogę tego użyć. Na przykład tutaj. Mogę to zrobić tak. I czuję się jak jakiś Tarzan. No i tutaj mam skarb jakiś. Okej, jeszcze na pierwszym piętrze było jedno miejsce. Na pierwszym piętrze? Tak, tutaj. No i tutaj teraz mogę też wejść. Mogę też, bo tutaj jak widać jest taka brama z takimi jakby kolcami. Tych kolców mogę się pozbyć. Złapać je i rzucić nimi. To też będzie potrzebne chyba potem. Mogę już przejść? Tak, mogę. No i tutaj mam skrzynkę. Star Fragment. I jeszcze jedno miejsce. A tam spodziewam się, że będzie mm, Stamp Station.
Nie, tu jest coś, a tu jeszcze coś innego jest. Tutaj mam tak jakby... Nie wiem, co to jest, ryba? I mogę pociągnąć za ten język. Był podobny motyw właśnie z grappling hookiem w poprzedniej części. A i tu się pojawia skrzynka. E, spadłem. Nie chciałem. Nie wiem, czy to jest na czas, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Jestem Indiana Jones. Przebiegam przez wszystkie pułapki. Dragon Scale. Na pewno jest wiele warte. Jeszcze zobaczę tutaj, co było. Dobra, tutaj... No tutaj już nic nie, nie będę musiał zrobić. Dobra, dojdę sobie na drugie piętro jeszcze. Na pierwszym wszystko. Na drugim tak jakby też. A zaraz. Jeszcze coś, kurczę, wiem gdzie. Zapomniałem iść. No dobra, pojawię się tam w następnym odcinku. Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie, cześć.